Marsz 4 czerwca okazał się być sukcesem, można to chyba tak nazwać, mimo pewnych problemów i pewnych rzeczy, o których powiemy w tym filmie, pewnych jakichś tam korzyści, które PiS potencjalnie może z tego wyciągnąć, wydaje się, że opozycja, a tak naprawdę Koalicja Obywatelska, głównie Koalicja Obywatelska i Donald Tusk, wyciągnęli z niego bardzo dużo. Jest to po części dobry pomysł Platformy Obywatelskiej, ale też duży fart, który po prostu mieli. W tym filmie porozmawiamy sobie o tym marszu, porozmawiamy o jego konsekwencjach, porozmawiamy o tym, jak wpłynie na polską politykę i porozmawiamy o tym, jak ważny z perspektywy wyborów i no jakby wiecie, dania władzy opozycji jest tak naprawdę. Więc bez zbędnego przedłużania zostawcie nam lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie widzieć nasze filmy i lećmy do materiału. Zacznijmy od tego, że marsz okazał się być sukcesem. I teraz tu oczywiście pojawia się dyskusja o liczbach. Im bardziej środowiska PiS, tym bardziej będziemy słyszeć, że 100 tysięcy ludzi, im bardziej środowiska PO, tym bardziej słyszymy pół miliona ludzi. I my naprawdę nie chcemy tutaj mówić, że prawda na pewno leży gdzieś po środku, no bo to zachęcałoby partie polityczne tak w ogóle za każdym razem do tego, żeby maksymalnie zawyżać swoje wyniki, tylko po to, żeby ten środek wychodził bardziej po ich stronie, ale w tym wypadku faktycznie wydaje nam się, że gdzieś po środku chyba jest to prawda, no gdzieś tam pojawiają się głosy o 250 tysiącach ludzi, o 350 tysiącach ludzi. Czy im bardziej schodzimy na takie bardziej neutralne grunty, tym bardziej gdzieś te liczby się pojawiają, więc załóżmy, że tych ludzi było gdzieś koło 300 tysięcy, tak? W sensie wiem, że niektórzy uważają, że było dużo więcej, inni uważają, że było dużo mniej, ale to 300 tysięcy wydaje się być takim założeniem w miarę legitnym. Przy czym na koniec nie ma aż tak potężnego znaczenia, bo nawet zakładając, że byłoby te 100, 200 tysięcy ludzi, dalej jest to dosyć spory sukces. Nie wiem, czy pamiętacie, ale my dosyć dawno temu robiliśmy sobie takie właśnie założenia na tym kanale. Jurek twierdził, że to będzie marsz, będzie dużym sukcesem, ja twierdziłem, że no frekwencyjnie może być ciężko. No i ewidentnie to ja się myliłem w tym wszystkim. To wynika z wielu czynników, o których powiemy sobie zaraz. No ale w każdym razie można założyć, że ten marsz wyszedł dużo lepiej, niż się spodziewano. Zauważcie, dawno nie było tak, że Platforma Obywatelska zrobiła coś swojego, nie w odpowiedzi na PiS, tylko coś swojego i było to pozytywnie odebrane przez społeczeństwo. Przeważnie jednak ich akcje można było sprowadzić do stawania na grabiach i uderzenia się w twarz dużym patykiem, a tym razem wydaje się, że jednak taki odbiór społeczny, oczywiście wyciągając elektorat PiSu, ale ten taki ogólny odbiór społeczny jest dosyć pozytywny. Marsz przeszedł bez większych problemów, co da się słyszeć nawet w PiSie, tak? Nie było żadnych incydentów takich, o których ktokolwiek by słyszał, które były jakimiś większymi incydentami. Żeby pokazywać skandale, trzeba było wyciągać zdjęcia z Marszu <laughs> Niepodległości na Twitterze, bo potem okazywało się, że tak nie był ten marsz i ludzie się pomylili, no ale fake na chwilę poszedł. No takim największym minusem było to, że ludzie musieli słuchać Lecha Wałęsy prawdopodobnie, ale no w którymś momencie już nie wytrzymali, zaczęli krzyczeć, że idziemy, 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 już nie chcemy słuchać Lecha Wałęsy. Rozumiemy to podejście.
Słuchajcie, no dobrze, jak nie chcecie słuchać, to dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
No ale poza jakimiś takimi mniejszymi rzeczami, no to wydaje się, że cały marsz przeszedł tak bardzo spokojnie i bardzo przyjemnie. I właśnie, to jest ta rzecz, przyjemnie. Bo tutaj chyba upatrujemy największego sukcesu tego marszu w kontekście takim właśnie narracyjnym. Widzicie, ostatnie tygodnie polskiej polityki były naprawdę ciężkie. Ostatni tydzień to był hardcore. Wiecie, komisja do spraw badania rosyjskich wpływów, potem ten wpis Lisa i odpowiedź PiSu z tym spotem z obozem zagłady. Dużo rzeczy w polskiej polityce się stało, które były bardzo takie denerwujące, które były bardzo nerwowe po prostu. Ten tydzień był bardzo nerwowy. I Platforma Obywatelska, bo Serio, no w sensie to był marsz Platformy Obywatelskiej, w sensie był, okej, był jakiś, nie był marszem poparcia Platformy Obywatelskiej bezpośrednio, ale był marszem Platformy Obywatelskiej tak ideowo. Jednak wyszła z pozytywnym komunikatem, tak? Wyszła z komunikatem, patrzcie, idziemy sobie na dworze, jest ładna pogoda, piknikowy vibe i w ogóle jest super, jakby walczymy o demokrację, walczymy o ważne sprawy, ale do tego wszystkiego jest przyjemnie i pokazujemy taką pozytywną twarz polityki, zobaczcie, tak będzie wyglądała normalność. To była ta idea. Mimo tego, że PiS próbował jakoś robić kontrnarrację, próbował robić, wiecie, no właśnie ten spot, co mówiłem wcześniej, ale próbował też wrzucać jeszcze chwilę wcześniej zdjęcia policji, która, wiecie, pałowała ludzi za Tuska, na co w ogóle odpowiedziała policja, w sensie Związek Zawodowy Policjantów, przedstawiciel się wkurzył strasznie z takim, ej, nie używajcie teraz tej walki politycznej. I te akcje ewidentnie nie zadziałały, tak? No w sensie cały hashtag, który był wykreowany z tym marszem nienawiści, no ciężko, żeby znaleźć jakieś swoje takie odpowiedzi, no bo tak naprawdę najbardziej taka rzecz, do której można by się przyczepić z perspektywy właśnie wyborcy PiSu czy osoby, która popiera PiS, to są hasła, które były wznoszone na tej manifestacji, na tym wiecu, na tym marszu. No tylko wiecie, hasła takie z gwiazdkami, nazwijmy to. Wszyscy już chyba tak do nich przywykli, że na nikim to nie robi specjalnego wrażenia, mamy wrażenie. Wrażenie jest ważnym słowem w tym zdaniu, bo naprawdę okrzyki o tym, żeby jakąś partię polityczną, to jakby to już taka nasza norma, że chyba nikogo to specjalnie nie dziwi. Więc w tym kontekście to jest chyba największy sukces. Właśnie, że mieliśmy zestawienie tej takiej polityki PiSu w ostatnim tygodniu, która była dosyć radykalna, i zestawienie tej polityki Platformy, która w tym wypadku wydała się być taką po prostu lekką polityką, że o, my chcemy tutaj normalności, wolności, będzie super, chodźcie z nami. No i to jest przekaz, który poszedł w świat. Więc to jest chyba największe zwycięstwo ze strony Platformy Obywatelskiej, takie właśnie przywrócenie nadziei tym wyborcom, pokazanie tej pozytywnej strony i trochę odpowiedź na ten taki zarzut do Platformy, że nie ma pozytywnego programu. W sensie, bo wiadomo, to nie jest pozytywny program, to po prostu marsz, to jakby nie jest kwestia programowa, ale bardziej wzbudzenie jakichś pozytywnych emocji, nie? Wiecie, w polityce to jest dosyć rzadkie ostatnimi czasy, żeby ktoś wzbudzał pozytywne emocje, więc to, że Platformie udało się to zrobić, jest zdecydowanie no, na plus dla nich w tej walce wyborczej, która się zbliża. Druga rzecz, którą Platforma uzyskała z tego wszystkiego, no to zdecydowanie jest kwestia tego, że no, udało im się zmarginalizować Hołownię i Kosiniaka-Kamysza. Pamiętajmy o tym, że walka dotycząca tego, czy PSL i Hołownia pójdą w tym marszu, czy nie pójdą, trwała naprawdę długo i bardzo długo Hołownia i PSL mówili, że nie pójdą. No ale potem zdarzyła się rzecz, która w ogóle uważamy za największy przypadek, który uratował Platformę w tym wszystkim, czy uratował, najbardziej pomógł, czyli PiS zaczął robić swoje rzeczy, <laughs> zaczął powoływać komisje i tak dalej. I tak wkurzył społeczeństwo, że Hołownia i Kosiniak zostali postawieni przed ścianą i de facto zmuszeni do bycia w tym marszu. Żeby pod żadnym pozorem nie dać sobie przylepić łatki kogoś, kto jest, wiecie, centrystą albo tutaj chce być między PiS-em a PO, że nie, w tej sprawie musi być za PO, a przez to, że marsz nałożył się, i to jest właśnie ten taki przypadek, który naprawdę pomógł Platformie, zaraz po tym, kiedy PiS chciał prowadzić tą ustawę, znaczy nie wiem, czy przypadek, głupota PiSu, no to nie mieli wyboru i w tym właśnie marszu poszli. I to był naprawdę dla nich spory problem, bo wiecie, po narracji, że o, to nie w Warszawie wszystko się dzieje, no my tutaj mamy swoje pomysły i tak dalej, musieli na końcu pójść z Platformą Obywatelską. Ciężka sprawa, ale do czego zmierzamy? Do czego zmierzamy to to, że wyszło dużo takich śmiesznych rzeczy z tego. Pomijając to, że wiecie, gdzieś tam był atakowany o to, że nie ma wspólnej listy i musiał się z tego bronić, po to, że na koniec udzielił najlepszej wypowiedzi w ogóle a propos tego marszu, którą widzieliśmy, czyli tego, że no oni w sumie mieli przemawiać, ale nie przemawiali w końcu i w sumie to dobrze nie przemawiali. Oni w sumie dobrze, my dobrze nie przemawialiśmy, my nie chcieliśmy, my nie chcieliśmy, my nie chcieliśmy. Mimo tego, że wydaje się, że jednak chyba chcieli, No ale jednak no, na koniec dnia dali się sprowadzić do roli supportu dla Tuska, dla w ogóle Platformy Obywatelskiej. Co z perspektywy ich polityki, próby budowania trzeciej drogi, budowania takiej jakiejś alternatywy dla PiSu i PO, mimo że bardziej z PO niż z PiS-em oczywiście, ale jednak alternatywy no jest dosyć słabą sprawą z ich perspektywy. Więc jakby zdecydowanie w tym kontekście też punkt idzie dla Tuska, mimo tego, że no właśnie to jest przypadek w dużym stopniu. I dla jasności, w polityce trzeba mieć farta. Trzeba mieć farta absolutnie, więc to nie jest tak, że my tutaj coś zarzucamy Platformie Obywatelskiej, ale bardziej no trzeba podkreślić to, jak wiele szczęścia mieli. Bo frekwencja tego marszu, to, że udało się Hołownię no właśnie troszeczkę zwasalizować w tym wszystkim, to, że ten odbiór jest aż tak pozytywny i że to było aż tak takie, wiecie, pozytywne i przyjemne wydarzenie, no to jest zasługa tego, że PiS przez ostatni tydzień po prostu grzał tematy, które chyba nie powinny być grzane. I to jest największy fart, który PO miało. Bo pamiętajmy, ten marsz był zapowiedziany dawno, dawno temu. To nie jest tak, że ten marsz jest odpowiedzią na rzeczy, które ostatnio w polskiej polityce się wydarzyły, mimo że tak trochę wyglądał. Stało się tak dlatego, że PiS postanowił po prostu chwilę przed tym marszem odpalić najcięższe działa i zmisować dużo strzałów. No wiecie, jakby ten spot, nie? Z tym obozem, o którym mówiliśmy. To jest taka wisienka na torcie. I po prostu opozycja była w strasznym gazie, bo wystarczyło krytykować PiS. I dzięki temu, że ten marsz się nałożył na te wydarzenia, tak naprawdę zyskali tak dużo. Bo dzięki temu na tym porównaniu on wydawał się właśnie takim pozytywnym wydarzeniem. Bo dzięki temu, że to się stało, to Hołownia musiał być na tym marszu. Bo dzięki temu, że to się stało, to nagle okazało się, że jacyś tam dziennikarze, którzy mówili, że nie idą na marsz, bo są dziennikarzami, teraz mieli takie, nie no dobra, idziemy na marsz, bo to jest w sumie ta ustawa o komisji, to jest przesada. I przez te wszystkie zdarzenia, które zdarzyły się w ostatnim tygodniu, ten marsz wyszedł aż tak dobrze, w sensie tak mocno, tak duży wyszedł, zmobilizował się dodatkowo ludzi, którzy na to przyjechali. Pod tym względem my nie jesteśmy w stanie pojąć, jak PiS mógł do tego doprowadzić. To jest tak szkolny błąd. O tym już mówiliśmy. Naprawdę uważamy, że to nie są szachy 5D. Tak szkolny błąd, że jest to aż niesamowite w pewien sposób. Szczególnie, że te wszystkie zagrania sprawiły, że wszystkie okrzyki o, wiecie, kaczorze, dyktatorze i tak dalej były trochę mniej odbierane negatywnie. W sensie ciężej im przypisać takie, o oni po prostu nienawidzą PiSu. Oczywiście PiS próbuje to robić. Wiecie, dla jasności dalej do ich bańki dociera to w ten sposób, więc to też nie jest tak, że to zniknęło. Ale jednak ten przekaz ten tak do ogólnych odbiorców idzie w dużo mniejszym stopniu, bo po prostu PiS tak wysoko zawiesił poprzeczkę w ostatnich dniach, że takie tylko okrzyki na marszu nie robią na nikim wrażenia. To jest trochę problem PiSu i to jest złe zagranie strony PiSu. My naprawdę podkreślamy znowu, uważamy, że PiS w tym kontekście po prostu popełnił błąd. Kolejna sprawa, która a propos tego marszu jest mega, mega ważna, to to, że wydaje nam się, że jedno to jest zmobilizowanie wyborców, nie? I to, że właśnie pokazali nadzieję, i to, że wyborcy teraz mają takie poczucie, że o Jezus Maria, lecimy, lecimy, lecimy. Druga sprawa, no to kwestia zmobilizowania struktur. Mam wrażenie, że to jest nawet ważniejsza kwestia w kontekście tych problemów, o których powiem wam zaraz. Zmobilizowanie struktur PO, pokazanie, że właśnie ta siła tam jest, że mamy tak dużo wyborców, że razem nas jest tak wielu, pokazanie właśnie tego wydarzenia, że jesteśmy w stanie zorganizować, że jesteśmy w stanie odpowiedzieć jakoś pozytywnie na PiS, że możemy te wybory wygrać. Tak, ta narracja, którą Tusk teraz po tym marszu utrzymuje, że ten dzień zmienił wszystko, że od tego dnia tak naprawdę zaczynamy walczyć. Wiecie, taki symboliczny początek kampanii ze strony opozycji, takie duże wydarzenie, które faktycznie było czymś, nie? To jakby okazało się, że to nie jest konwencja partii do końca, tylko właśnie takie wydarzenie społeczne, to sprawia, że jesteśmy w stanie uwierzyć, że te struktury PO są dużo bardziej nastawione na to, że możemy wygrać wybory, niż no, wcześniej były. A to w polskiej polityce jest ważne. No, często mówiło się o tym, że właśnie tak naprawdę PiS w dużym stopniu wygrał wybory w 2015 roku, dlatego że po wyborach prezydenckich byli przekonani, że wygrają. Struktury były przekonane, że wygrają, więc od razu grały na wygraną, a nie Wiecie, myślały o tym, czy w ogóle mamy szansę, czy cokolwiek. Nie wahały się. I to jest jakaś taka rzecz, którą myślimy, że PO i w ogóle opozycja może wyciągnąć z tego wydarzenia, to znaczy, że struktury będą nagrzane po to, żeby walczyć. I to są pozytywy tego marszu. Tylko z drugiej strony mamy wrażenie, że jednak w mediach jest trochę zbyt cukierkowy obraz tych wydarzeń i są z nim pewne problemy. Znaczy nie na poziomie może marszu są problemy, co bardziej problemy, które... Znaczy to nie jest tak idealne wszystko. To o co nam chodzi? Pierwsza kwestia. Nie jesteśmy przekonani, czy wierzymy w narrację o tym, że to jest ten moment, który zmienia wszystko, że to jest ten punkt, po którym już nie ma powrotu, to jest moment, w którym PiS stracił władzę. Wydaje mi się, że nie. <laughs> Wydaje mi się, że jednak czasu do wyborów zostało za dużo i oczywiście ten marsz może być napędem dla wielu ludzi, żeby pracować aż do wyborów, ale jednak dla opinii publicznej no to jest temat, który zniknie w przeciągu następnych 2 tygodni. A i tak jesteśmy tutaj bardzo tacy szczodrzy z tymi 2 tygodniami, bo jasne, obrazki z niego będzie można je wykorzystywać, wiecie, w spotach kampanijnych, będzie można je wykorzystywać później w kampanii i tak dalej, i tak dalej, więc pod tym względem wiadomo, spoko, to jakby to się przyda. Ale samo to uczucie właśnie tej takiej ekstazy, że o Jezu, walczymy o wolną Polskę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, które było jakby taką trochę myślą tego całego wydarzenia, to będzie trochę ciężkie, bo zaraz wiecie, komisja zostanie już powołana, nie? Będzie jakaś dyskusja o tej nowelizacji, którą prezydent wprowadził. PiS znowu odpali swoje rzeczy, opozycja znowu będzie musiała w nie wejść i ten taki obraz pozytywności i tego, co było budowane na tym marszu, szybko się skończy. Więc biorąc pod uwagę, jak dużo czasu zostało do wyborów, to nie uważamy, że to może być jakaś taka, wiecie, rzecz, która przekręca licznik. Wiadomo, teoretycznie widać jakieś tam skoki lekkie poparcia dla PO w kontekście jakby ostatnich sondaży, właśnie sondaży nawet robionych właśnie w ten weekend. Chociaż tutaj poczekalibyśmy jednak jeszcze do następnych jakichś sondaży, które pokażą jednak, wiecie, tą zmianę po paru dniach, ale i tak, nie? W sensie to jest coś, co będzie szybko dosyć blakło. Więc jeśli opozycja nie będzie miała teraz bardzo konkretnego planu na to, jak utrzymać tą narrację, jak ją podnosić, jak cały czas jakby, wiecie, benefitować z tego, co zrobili, to to bardzo szybko się skończy i bardzo szybko się rozsypie. Więc tutaj podstawowe pytanie brzmi, czy to jest tak, że mają dalsze plany, bo ciężko będzie zrobić wydarzenie o takim znaczeniu i tak duże i tak udane wydarzenie w ciągu najbliższego, nie wiem, miesiąca, dwóch, trzech. To nie będzie proste. Więc pytanie brzmi, czy opozycja ma zasoby, żeby utrzymać tą piłeczkę medialną po swojej stronie i jednocześnie atakować PiS i wysyłać ten pozytywny przekaz w świat. Bo jeśli nie, no to ten marsz się trochę rozejdzie po kościach za jakiś czas. Szczególnie w kontekście ludzi, którzy nie żyją polityką tak bardzo jak, no wiecie, pewnie osoby, które w tym marszu były, czy tam jacyś komentatorzy polityki. To, co ten marsz jeszcze zrobił, tak jeszcze szybko dodam, zanim przejdziemy do drugiej kwestii, która jest chyba najgorszą kwestią z perspektywy opozycji, no to szybko tylko, że faktycznie też ten marsz zrobił jedną rzecz w kontekście polityki międzynarodowej, to znaczy znowu trafił na nagłówki i w sumie, wiecie, to mocno podbija narrację o tym, że z Polską jest problem, tak? No bo najpierw mamy wszędzie, na całym świecie piszą, że Jezus Maria, powołują jakąś komisję i chcą nią dojeżdżać opozycję o takie autorytarne zagrania Polski, a teraz wiecie, jest jakiś gigantyczny marsz w Polsce w obronie demokracji. Więc jakby no opozycja zdecydowanie wygrywa tą międzynarodową politykę, tylko to nie wiemy, czy będzie miał jakieś znaczenie konkretne przełożenie na wybory. Ale w tym kontekście ten marsz też się przysłużył. Ale dobra, drugi problem, naszym zdaniem największy i to jest problem, który my nie wierzymy w to, że PiS to zaplanował. Nie wierzymy w to, że PiS to zaplanował, ale to jest rzecz, której podobno ludzie w PiSie się cieszą i my się nie dziwimy, bo faktycznie to jest jedyna sensowna rzecz, która może z tego dla nich wynikać. Sukces Tuska w postaci jakiejś tam formy wasalizowania i marginalizowania Hołowni i Kosiniaka-Kamysza no jest dla PiSu w pewien sposób korzystny, bo sprawia, Że nie trzeba będzie walczyć z różnymi małymi ugrupowaniami i na każde z nich coś wymyślić i marnować czas w TVP na parę różnych partii, tylko będzie można całą opozycję spiąć w konglomerat, to jest Tusk, to jest Tusk, to jest Tusk, którego wy nienawidzicie, my nienawidzimy, najgorszy człowiek na świecie, to jest ten, co zostawił nas dla Brukseli, to jest ten, który rozmawiał z Rosjanami, Niemcami i tak dalej. To jest twarz całej opozycji. Więc te wybory przestają być między PiS-em a opozycją, a zaczynają być między Kaczyńskim a Tuskiem. A w tej walce trochę ciężej może być opozycji uzyskać swoje miejsce. Łatwo będzie kreować przekaz, który uderza bezpośrednio w Tuska, szczególnie, że pamiętajmy, że Tusk ma bardzo duży elektorat negatywny i bardzo nisko zawieszony sufit, więc kwestia tego, że na tym marszu właśnie był Tusk i pod nim była Lewica, pod nim był Hołownia, pod nim był PSL i tak naprawdę wszystkie jakieś inne mniejsze ruchy, partie, etc., no też tam się jakoś pojawiały, tak nazwijmy to obywatelsko, poza Konfederacją, w sumie no Konfederacja nie i tego typu środowiska nie, no i PiS, wiadomo. Poza tym tak naprawdę ta opozycja tam była, no wiecie, tam był też, nie wiem, Tomasz Lis, tak, jakby Giertych to popiera. Chodzi o to, że to można spiąć w jeden taki woreczek opozycja i to ten woreczek można atakować. I to jest zysk dla PiSu, który z tego wynika, aczkolwiek też no coś, co prawdopodobnie Koalicja Obywatelska chciałaby mieć, nie? W sensie oni chcą do tego podejść w ten sposób, więc to jest rzecz, na której tracą no właściwie właśnie takie jakieś partie jak Hołownia czy Kosiniak. Lewica w sumie zrobiła to z własnej woli, więc oni chyba chcą po prostu tak to rozwiązać. No i po prostu PiS, który będzie miał możliwe, że trochę łatwiejszą drogę do tego, żeby atakować całą opozycję. Ostatnio PiSowi tak to nie idzie, więc zobaczymy, czy to będzie miało znaczenie jakiekolwiek, ale prawdopodobnie będzie miało znaczenie. No i zobaczymy, jak donośnie będą skutki tego marszu za jakiś czas, bo tak jak mówimy, teraz, wiecie, cała taka opozycyjna bańka żyje w ekstazie, że o Jezus Maria, udało nam się i w ogóle to jest ten moment zmiany. No my bylibyśmy spokojni z takimi stwierdzeniami, bo wydaje nam się, że jednak trzeba poczekać parę tygodni i zobaczyć, jak to mocno będzie pamiętane. Bo wiecie, było już trochę aferek, które PiSowi ludzie zapomnieli. Pytanie brzmi, czy po prostu marsz, który okej, był fajny, ludzie się cieszyli, dobrze bawili, będzie na pewno na tyle ważny, żeby go pamiętać za długi, długi czas, bo do wyborów jednak jeszcze trochę. Wbrew temu, co widzimy cały czas, że mamy wrażenie, że kampania trwa. Ale żeby wiedzieć, kiedy kampania się zacznie, ale też co będzie działo się do niej i po niej, bo tam będzie dużo rzeczy. Ale co się dzieje też za granicą, bo nie tylko Polską Polak żyje. Stawcie lajka, stawcie suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie widzieć nasze filmy. To jest nasz inny film, serdecznie go polecamy. Nasz Instagram, tam są newsy na bieżąco. Do tego wszystkiego serdecznie zapraszamy, żebyście zerknęli naszego Patronite'a i dziękujemy serdecznie patronom. Staramy się starać dla was. Cześć!